Witam Cię, drogi widzu, w szczegółowym poradniku do Monka, Stackera atrybutów. Nie wyobrażam sobie bardziej fun to play buildu aktualnie w całym Path of Exile 2. Na swoją postać wydałem póki co jakieś 15 divine'ów, ale mapki te 15 niszczycie już od wydania jakichś 7. Niesamowicie duży także jest sufit tego buildu, bo można go ulepszać prawie że w nieskończoność. I wyśmienicie wygląda jego progresowanie. Dosłownie każdy jeden item ma duże znaczenie. Jeśli interesuje Was Monk z przeokrutną defensywą i attack speedem pozwalającym Wam poruszać się skillem szybciej niż biegacie, do tego wysadzacie caluteńkie paki mobów, zanim w ogóle zdążą do Was podejść, to ten build jest właśnie dla Ciebie. Ja nazywam się Spartacus i życzę Ci miłego oglądania. Za chwilę wyjaśnię Wam, na czym w ogóle ten build się opiera, ale najpierw krótkie info. Cały build wstawiłem na max rolla i będę go tam aktualizować. Mimo wszystko polecam oglądać film do końca, bo sprzedam tu tipy, które pozwolą Wam wyciągnąć z niego jak najwięcej. Tipy odnośnie levelingu wrzucę gdzieś na samym końcu tego filmu. Zacznijmy zatem od samego początku. Build działa tym lepiej, im więcej atrybutów uda nam się wycisnąć. A to za sprawą dwóch itemów, których potrzebujemy, by w ogóle zacząć. Pierwszym z nich jest unikatowy Quarterstaff, który pozwala nam stakować przede wszystkim Area of Effect i Attack Speed. Kosztuje on jednego Exalta, ale warto w miarę szybko kupić taki z możliwie jak największym Attack Speedem. Drugi przedmiot, który jest tak samo ważny, to Hand of Wisdom, który także pozwala nam stakować attack speeda, ale co najważniejsze, flat lightning damage za każde 10 inteligencji. Te rękawice to tak naprawdę 80% naszych obrażeń. One kosztują już te 3 diviny, no ale niestety bez nich będziecie siedzieć co najwyżej na niskim tierze map. Jeśli budżet wam na to pozwoli, to warto zakupić takie z lightningową penetracją. Jest jeszcze jeden ważny element ekwipunku. Jeśli zrobicie już ascendencji i wybierzecie notkę, która daje wam spirit za ewazję, to będziecie chcieli zdobyć klatę z możliwie jak największą ewazją. Im więcej ewazji uda wam się zdobyć, tym większa wasza szansa na unik, czyli duża defensywa, no i maksymalna ilość spirytu, który zawsze jest przydatny. Do tego używamy w drzewku Spectre Warda, który daje nam Energy Shielda za każde 12 ewazji. Ja posiadam klatę 1800 ewazji, ale na rynku idzie znaleźć i takie po 3000. Pamiętajcie o tym. Resztą itemów musimy wykapować przede wszystkim resy na minimum 75%. Także przejdźmy sobie najpierw może do hełmu. Hełm chcemy z bazą pod Energy Shielda. Możliwie jak najwięcej tego Energy Shielda, wiadomo, tyle, na ile budżet wam pozwoli. W hełmie potrzebujemy resistów i możecie wsadzić tam także inteligencję. Pamiętajcie, że skalujemy atrybuty, więc ta inteligencja to nie tylko wasza area of effect, ale i obrażenia. To samo tyczy się butów. Jakieś resy, baza pod Energy Shielda i inteligencja.
Możecie tutaj nawet olać tego life'a. W amulecie chcemy przede wszystkim atrybuty, ale równie ważny jest Energy Shield, tak flat, jak i procentowy. Jeśli jakimś cudem wyleciał wam natomiast Mirror, no to najlepszym możliwym amuletem, jaki możecie sobie zakupić, jest Astramentis, który da wam około 130 wszystkich atrybutów. Z tym amuletem ten build musi być prawdziwą bestią. Kosztuje niestety aż 100 divine'ów, więc nie wiem, czy będę na tyle wytrwały, by sobie taki sprawić. Na ringach najlepiej by było, jakbyśmy mieli po 3 atrybuty i jakiś lightning damage. Tutaj musicie jednak zwrócić uwagę na to, jak wyglądają wasze resy i być może zamiast trzeciego atrybutu warto po prostu wsadzić tam Elemental Resistance. Paski w Path of Exile 2 są trochę słabe, to chyba musicie przyznać. Jest tylko jeden atrybut, który w nich wchodzi, mianowicie jest to siła. Poza nią to oczywiście kapujemy tutaj resy. Jeśli natomiast uda nam się wykapować resy bez paska, to najlepszym możliwym wyborem będzie zakupienie paska, który spotęguje statystyki z waszych pierścionków. Dobra, zatem przejdźmy do gemów. Jest kilka rzeczy, które musicie wiedzieć i są one bardzo, bardzo ważne, dlatego skupcie się tutaj uważnie. Po pierwsze, jeśli zaczynacie leveling albo względnie nie macie jeszcze zbyt dużo tych statystyk, tak załóżmy 200 dexa tam na przykład, tutaj chodzi mi głównie właśnie o dexa, to nie używamy Tempest Flurry. Na Tempest Flurry swapujemy się gdzieś tak przy 300 dexa plus, bo wtedy bardzo dobrze to zaczyna działać. Wtedy mamy wystarczająco dużo attack speeda, żeby po prostu się tym przemieszczać, żeby te piorunki wbiły względnie często. Dopóki nie przebijemy tych 300, tej granicy 300 dexa, to polecam wam Ice Strike'a. Jest to bardzo dobry skill w sumie. Lepiej się skaluje niż Tempest Flurry, więc jakby wyciągamy nim troszeczkę większy damage. Poza tym quality daje mu 10% more attack speeda, więc wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Także do pewnej wartości dexa gramy Ice Strike'iem. Później, jeśli chcecie, możecie się zeswapować na Tempest Flurry, ale tak jak mówię, przy 300 dexa im więcej, tym lepiej ten Tempest Flurry będzie sobie radzić. Oczywiście nie musicie także się swapować, możecie grać ciągle tym Ice Strike'iem, jeśli wam się to tak bardzo podoba. Będzie łatwiej wam przede wszystkim freezować wszystkich i wysadzać, no bo jeśli chodzi o Tempest Flurry, to będziemy potrzebować nodek typu Lightning Damage as Extra Cold, tak jak tutaj na starcie, żeby to wszystko sobie tak naprawdę wybuchało. Potrzebujemy bić jakiś cold, żeby heraldy nam to wszystko wysadzały. Ice Strike. Jakie supporty zalecam wam do Ice Strike'a? Musicie też pamiętać, że ja je wam posortowałem. Ułożyłem je tak, żebyście nie musieli się nad tym zastanawiać i tyczy się to dosłownie każdego skilla, którego wam tutaj przedstawię. Pierwszy to Martial Tempo. 25% more attack speeda daje nam bardzo, bardzo dużo, przede wszystkim dlatego, że także skalujemy attack speeda, Więc im więcej go mamy, tym jeszcze lepiej się to skaluje. Drugi to Primal, 25% more weapon elemental damage, czyli taki podstawowy support, który po prostu zwiększa nam damage. Kolejny to Conc Effect i on daje nam bardzo, bardzo dużo damage'a kosztem Area of Effect, ale tutaj tak naprawdę jesteśmy melasem, więc tego Area of Effect praktycznie, że nie mamy. Następna to będzie Inspiracja na czwartym sokecie i jako piąty, jeśli będziecie mieli, no to polecam wam jakąś penetrację choćby, jeśli będzie wam brakować. Jeśli będziecie korzystać z Ice Strike'a, to polecam wam w combo wrzucić Shattering Palma. Pozwala wam się po prostu tepać po przeciwnikach i od razu nakłada na nich dość dużo colda. Bardzo przyjemny skill. Używałbym do teraz, tylko brakuje mi slotów w gemach po prostu. W ogóle to jest problem tego buildu, że mam bardzo dużo pomysłów, ale brakuje mi tych cholernych slotów na gemy. Dobra, więc jeśli postanowicie zeswapować się na Tempest Flurry, to lecimy po kolei. Conc Effect daje nam bardzo dużo damage'a. Tutaj Primal, kolejny to Attack Speed. Lecimy dalej. Crescendo. Co daje nam Crescendo? Sprawia, że ten ostateczny Final Strike uderza dwa razy, a ten ostatni strike w Tempest Flurry, czyli widzicie, pierwszy atak jest taki, drugi coś tam, trzeci to ten taki piorunek. Jak sobie spojrzycie, to ten ostatni atak ma prawie 500 attack damage'a. On się bardzo, bardzo dobrze skaluje. Poza tym ma większy zasięg niż te poprzednie i 100% konwertu na lightning. To jest dokładnie ten piorun. Jak widzicie, on uderza dwa razy, nie? Jak sobie to wyjmiemy, to będzie on uderzał raz. A ten piorun bije właśnie najwięcej damage'a z całego tego skilla. Jako piąty, no to zmniejszenie kosztów, bo jak atakujemy milion razy na sekundę, no to ta mana sobie schodzi. Nie kosztuje jakoś bardzo dużo, 31 many, ale jak już to wyjmiemy, no to jest to 50, tak? Charge Staff to bardzo fajny skill, to właśnie on powoduje te takie laserki, którymi strzelamy z broni. I tutaj mamy wydłużenie efektu, bo to jest w postaci buffa, więc żeby trwało to jak najdłużej. Dalej 100% zwiększona szansa na szoka i to właśnie po to, żeby nakładać Lightning Exposure, czyli dodatkowe resy zmniejszone na przeciwniku. I tutaj 100% szansy na jakby oślepienie wroga na hicie. Czemu to jest takie fajne? Bo gramy pod ewazję, a oślepienie daje wrogom 20% mniej celności, czyli jakby potęguje naszą ewazję. Wrogowie mają względnie dużo mniejszą szansę, że nas trafią. Jakby mamy 82% ewazji, ale wrogowie przez to, że mają mniej celności, jakby realnie mamy znacznie więcej tej ewazji, nie? Załóżmy tam 90, 90 ileś procent. Następny jest Tempest Bell, jest to skill, który nie wiem, czy nie powinien dostać nerfa. Nic tutaj nie trzeba nawet dodawać i ten Bell bije milion, dosłownie nieziemski, nieziemski skill. Plus jeden limit do Bella. To jest bardzo ważne. Jak to w ogóle działa? Czym nam to pomaga? Bell działa na takiej zasadzie, że musicie zaatakować 4 razy, żeby móc go w ogóle rzucić. Ale jeśli go już rzucicie, to musicie go zbić albo on musi zniknąć, Żebyście załadowali go ponownie, czyli żebyście mogli jeszcze raz 4 razy zaatakować, żeby go rzucić. Czyli to powodowałoby taki cooldown między bellami. A jak macie te +1, to gdy wbijecie bella, to od razu po tym, gdy go wbiliście, możecie ładować tego drugiego, czyli względnie możecie go rzucać w nieskończoność, póki będziecie bić. Następny to More Elemental Damage, ale nie infliktuje elementów. Tutaj Close Combat, po prostu żeby zwiększyć damage i Rage na hicie. Za każdy jeden Rage dostajecie jeden more damage'a. Każdy jeden Rage dostajecie jeden more ataku i to jest bardzo, bardzo dużo damage'a. Co mamy następne? Ja tutaj korzystam z Ghost Dance'a, sobie sprawdzam tak naprawdę. Jest to taka ostatnia aura, którą możecie dorzucić. Ja bym przeszedł najpierw do tych najważniejszych, czyli Herald of Thunder i Herald of Ice. To właśnie combo sprawia, że będziemy wysadzać wszystkie te moby na mapce. Tutaj bardzo ważne, żebyście mieli dokładnie te supporty, których ja używam, bo inaczej może wam to po prostu nie działać. Pierwszy sprawia, że macie 50% more freeze build-upu. Na jakiej zasadzie to w ogóle działa? Przecież Herald of Thunder jest powiązany z Lightningiem, tak? Działać to będzie na takiej zasadzie, że Heraldem będziemy zamrażać wrogów, żeby Herald of Ice wysadzał ich, bo Herald of Ice wysadza wrogów tylko jeśli są zamrożeni. Powoduje wtedy taką eksplozję, która bije bardzo dużo damage'a wszystkim dookoła i to Herald of Ice jest odpowiedzialny za to, że wszystkie te moby po prostu wybuchają. Więc jak już to rozumiecie, to przechodzimy dalej. Long shot, żeby zwiększyć sobie damage. To jest bardzo ważne, Cold Infusion. Zmniejszy mu to damage lightningowy, jasne, ale potrzebujemy tego colda, żeby zamrażać. Tutaj Ice Bite, który po prostu daje nam tego dodatkowego colda cały czas do wszystkich innych skilli. Herald of Ice, tutaj ważne, żebyście wrzucili quality jak najszybciej, bo zwiększa ona bezpośrednio radius tej eksplozji. Area of Effect, żeby ten wybuch był możliwie jak największy. Tutaj Lightning Damage sobie zwiększamy, żeby ten Herald of Ice też szokował przy okazji. Tutaj zwiększamy efekt tego szoku, Invenerate, który dodaje nam po prostu Lightning Damage do całej reszty skilli. Gramy tutaj pod Grim Fista i jest to taka pierwsza aura, która nam coś daje, no poza Heraldami, której chcecie używać. Jak będziecie mieć już trochę więcej Energy Shielda, no to Grim Feast jest odpowiedzialny za to, że wam go podwaja. Więc jak ja mam tutaj 3200 shielda, to jeśli będę zabijać mobki na mapie i zbierał takie punkciki, których jest naprawdę bardzo dużo, bo widzicie 50% szansy na to, że jak zabijecie moba, to 220 Energy Shielda z niego wydropi. No to to jest mnóstwo, mnóstwo. Ja tutaj mam z 7400 Energy Shielda ciągle, jeśli zabijam moby na mapie. Więc to jest bardzo, bardzo dużo i zapobiega to takim one-shotom na mapie, nie? Co ja tutaj dodałem? Zwiększony mana regen i increase recovery from Flasks. To jest bardzo dobre, po prostu wasze flaszki leczą wtedy 30% więcej życia. Combat Frenzy z 50% szansy na to, że dostaniemy dodatkowego charge'a. No działa to na takiej zasadzie, że jak sfrizujemy wroga, to dostajemy Frenzy Charge'a, ale używamy tego z tym, co sprawia, że dostajemy Power Charge'a w zamian za tego Frenzy Charge'a. I do czego potrzebujemy tego? A żeby właśnie używać Charge Staffa. Czyli tego, on potrzebuje Power Charge'a, żebyśmy w ogóle mogli użyć tego skilla, więc Combat Frenzy potrzebujemy, żeby w ogóle Charge Staffa odpalić. Następnie to będzie Wind Dancer, który daje wam, w ogóle to jest, uważam, że jest to jedna z lepszych aur w tej grze, bo daje wam na 20 poziomie 20% more. No ja mam 18, no bo 20 jest tam trochę droga, też mi nie chce wydropić. 4 stage, więc tutaj quality, 20 quality dodaje wam jeden stage. Bazowo macie 3, z quality 4. Jest to 80% prawie more ewazji. Zobaczcie, mam 82, a jak to wyłączę, to robi się 70. No to jest różnica, nie? Jest nawet całkiem spora. Windwave to taka dodatkowa defensywa. Jeśli zostaniecie zestunowani, to knokujecie wszystkich, jakby odpychacie wszystkich wrogów od siebie. I kanibalizm, który za zabicie każdego mobka odnawia wam 4% life'a. Mega, mega defensywa. W takim razie przechodzimy do drzewka umiejętności. Zacznijmy sobie od Ascendencji. Oczywiście naszym wyborem jest Invoker. Nie z byle powodu, a właśnie dlatego, że ma on taką ciekawą notkę, która pozbawia nas jakby zdobywania spirytu z itemów. Dostajemy spiryt za ewazję na klacie. Dobra, z pierwszego laba na waszym miejscu wziąłbym po prostu I am the Blizzard. Daje nam to 10% damage'a z extra cold damage i przy okazji, kiedy ich zamrażamy, to tworzymy takie chillowane groundy na ziemi, co ich dodatkowo chilluje i łatwiej jest nam zamrozić wszystkich dookoła. Z drugiego laba wziąłbym sobie I am the Thunder. No i jeśli uda wam się zdobyć klatę, która będzie miała bardzo dużo ewazji, no to lecicie automatycznie do tej notki, która daje wam spiryt za tą ewazję. Musicie także pamiętać, że nie otrzymujecie wtedy spirytu z ekwipunku, także nie szukacie tego spirytu w klacie czy tam w amulecie. Ostatnia notka Protect Me From Harm daje wam to, że ewazja zalicza się wam także do Physical Damage Reduction. Jak widzicie, mam 71% fizycznej redukcji. Jeśli wywalimy tą notkę, no to mam 0, tak? Oczywiście zabiera mi to 40% less ewazji, ale jak zauważycie, względnie tracę tylko 7%. 7%, a 73% redukcji na physical, no to chyba jest worth it. To musicie sobie sami odpowiedzieć. Dobra, ascendancję mamy chyba gotową. Omówię wam teraz na szybko drzewko, jak ono wygląda, jakie punkty są ważne, w co idziemy i tak dalej. Drzewko typowo na leveling, uwzględnię w dalszej części filmu, będzie w taka kategoria właśnie porady, tipy gdzieś tam pod leveling, więc możecie sobie przewinąć. Zaczynamy tutaj, oczywiście skalujemy Energy Shielda i ewazję. Tutaj mamy dobrą notkę, która zwiększa nam regen many, movement speedy. To jest coś, co musimy wziąć insta, 5% damage'a z extra, dodatkowy freeze build up. No bardzo dużo jakby skalujemy tego colda, bo musimy zamrażać, żeby wszystko wysadzać. Tutaj Tylko 2 punkty, a dostajemy 36 ewazji i 36 Maximum Energy Shielda. Jest to bardzo dużo i nigdzie indziej nie zdobędziemy tego aż tyle za tylko 2 punkty. Tutaj od razu idę w lewo, oczywiście nie są to punkty, których dążycie na starcie. Oczywiście w atrybutach dodajemy Dexa albo inteligencję. Ja sobie tutaj dodałem tam niżej trochę więcej inteligencji, tutaj na początku Dexa. Dex oczywiście skaluje wam attack speeda, jeśli macie go za mało, no to bierzecie Dexa. Jeśli jest on na odpowiednim poziomie, to wybieracie inteligencję. Musicie także pamiętać, że zbyt dużo attack speeda pożre wam manę w sekundę. A im więcej macie inteligencji, tym większy jest wasz mana regen i większy damage na każdym pojedynczym hicie, kosztem tego, że troszeczkę wolniej atakujecie. Mimo wszystko w tym buildzie atakujecie i tak z 10 razy na sekundę to przynajmniej, więc bardzo, bardzo szybko. Co my tutaj mamy? Bardzo dużo Energy Shielda, kosztem 10% many, ale jest to naprawdę worth it. I tutaj lewa odnoga daje nam nie dość Energy Shielda, to jeszcze skalujemy procentowo inteligencję, 6%, bardzo ważna notka. Lecimy dalej. Tutaj wybieramy rezonans, czyli zamieniamy sobie z tej aury tego Frenzy Charge'a na Power Charge'a. Tutaj Jewel Socket, żeby sobie jakiś dodać. Tutaj pota, jak będziecie mieć już bardzo dużo Energy Shielda. Ja już poszedłem w CI w sumie, więc ta notka daje nam to, że potem leczymy sobie Energy Shielda zamiast Life'a. No ale to głównie jak będziecie mieć tego Energy Shielda już bardzo dużo. Tutaj bardzo ważna notka, Maximum Energy Shield per ewazja. Więc jak już będziecie mieć klatę, która będzie miała dużo ewazji, to możecie w ten sposób zyskać także troszeczkę Energy Shielda. Tutaj mamy Jewele, lecimy oczywiście w dół. Tutaj szybkie odnogi w quarterstaffach, 3 punkty, 25 dexa. Tutaj nawet jakieś attack speedy się łapią, bardzo, bardzo dużo dexa. Tutaj bardzo ważne notki. Korzystamy ciągle z dwóch heraldów, także mamy tutaj z tej jednej notki, jednej, 100% więcej damage'a. Bardzo ważne, jeśli chcecie spotęgować swój damage, nawet na levelingu, szybko, szybko do tej notki. Przechodzimy sobie na lewo, tutaj dużo ewazji i skalujemy procentowo Dexterity. Tutaj tą notką dublujemy sobie ewazję z klaty. Jak ja tu mam 2200 ewazji, to dzięki tej notce realnie 4400 daje mi ta klata, więc bardzo, bardzo dużo, bardzo mocna jest w ogóle ta notka. Lecimy sobie w lewo, bardzo dużo dexa, dużo attack speeda i dodatkowe skalowanie attack speeda per dex, 1% per 15. No oczywiście chcemy mieć to dość bardzo. Lecimy sobie w dół. Ja tutaj już mam dość drogiego Jewela. Bardzo ważne, żeby on miał tą Voranę tutaj i zamienia mi tutaj Keja w 1% Energy Shielda za każde dwa Strength'a. Mam 180 Strength'a, więc łatwo sobie obliczyć, że dostaję z tego 90% zwiększony Energy Shield. No jest to już taka bardziej endgame'owa forma, żeby po prostu maksymalnie podbić sobie gdzieś tam tego Energy Shielda. Normalnie dajecie sobie tutaj jakiś Jewel.
Lecimy dalej. Go, go. Przede wszystkim do atrybutów. Wszystkie te małe notki dałem 3 wszystkich atrybutów, więc względnie dużo. I to 10% wszystkich. Bardzo, bardzo fajna notka. Dodatkowo damage za każde 5 najniższego atrybutu, czyli Strength'a tutaj w moim przypadku 183, najmniejszy atrybut, czyli względnie tego damage'a i tak tam coś tam daje. Chcemy bardzo mieć Lightning Roda notkę, bo ona sprawia, że non-krytyczne hity są lucky, czyli jak jest rolka damage'a od 100 do 10 tysięcy, to rzucamy kostką dwa razy i wybiera nam tą wyższą rolkę, czyli średnia damage'a nam się niesamowicie podnosi. Tutaj możemy sobie wziąć od razu troszeczkę penetracji, 21 plus dodatkowa szansa na szoka. Teraz cofniemy sobie tutaj, pójdziemy na górę, przechodzimy sobie w Dexa. Tutaj bardzo ważne, będzie brakować wam jakiejś penetracji, to ta notka sprawia, że ignorujecie wszystkie rezisty zamrożonych wrogów. Ja jej nie mam, jak widzicie, bo akurat sobie właśnie zeswapowałem się w CI, więc ten punkt wziąłem stąd i dałem tutaj, ale generalnie jak wbiję level, no to jest to pierwsza notka, której chcę. Tutaj taki tip, jeśli chodzi o Jewel, bardzo fajną formą jest mieć Gain Rage on Melee Hit. Dosłownie każdy atak będzie generował wam Rage'a, więc warto poświęcić jeden Jewel na coś takiego, bo nie musicie wtedy nawet odpalać Bella, żeby być full wystakowani z tym Rage'em. Mega mocne, polecam. Idziemy sobie dalej. Tutaj mamy notkę 60% więcej Energy Shielda, bardzo dużo. Niżej mamy inteligencji sporo. I tutaj ten Jewel kosztuje tak 4 Diviny, ale jest on na tyle dobry, że pozwala wam wziąć on na notkę Pure Power, która daje 2% zwiększony damage za każde 10 inteligencji. A jak widzicie, tej inteligencji ma się w tym buildzie sporo, a można mieć i dużo, dużo więcej. Przy okazji możecie tutaj wziąć dodatkowy lightning damage i attack speed i to bardzo ważne, 40% zwiększona szansa na szoka i kolejne ekstra holdy. Tutaj przy okazji jeszcze możecie sobie zwiększyć procentowo life'a, manę i energy shielda. Jakbyście grali CI-kę albo nawet bez CI-ki, warto 20% maksymalnej wartości energy shielda jako dodatkowy stun threshold, czyli generalnie zmniejsza wam potencjalnie szansę na to, że zostaniecie stuna i to o dość dużo. Jeszcze tak na szybko omówimy sobie takie zwykłe, standardowe jewele, których potrzebujecie. Tak jak wspominałem, jeden z Rage'em jest jak najbardziej ok. Jak macie już troszeczkę więcej pieniędzy, to najlepiej szukać takich z skoruptowanym jakimś atrybutem u góry. Tak jak widzicie tutaj ja dostaję Dexa. Ale generalnie będziemy sobie skalować Energy Shielda. W każdym jewelu potrzebujemy Increased Maximum Energy Shield. Ta rolka jest, jak tu widzicie, do 20. I tak poniżej 15 bym nie schodził. Oczywiście im więcej, tym lepiej. Musicie mieć na pewno jeden jewel, który dawać wam będzie 2% many na killu. Inaczej tej many zawsze będzie wam brakować. Jeśli nie będziecie CI, a będziecie mieć life'a, to potrzebujecie także takiego jednego jewela, który będzie wam dawał 2% life'a na killu. Robicie tak dosłownie z każdym. Przydatne to threshold dodatkowy, żebyście nigdy nie dostawali stuna. Recharge totalnie obojętne, ale na przykład increase freeze threshold, jeśli jest duża rolka, no bo jeśli wejdzie tam jakieś 5-10%, no to się nie opłaca, ale takie 30% to już bardzo dużo może zmienić. To sprawia, że po prostu znacznie łatwiej jest wam zamrozić wroga. Czyli w niektórych przypadkach po prostu mając wystarczająco dużo thresholda, jesteście w stanie zamrozić typa dosłownie jednym strzałem. A jeśli tego thresholda nie macie, to na przykład musicie go trafić dwoma czy tam trzema strzałami. Więc generalnie może nie widać tego tak w statystykach nigdzie, ale freeze threshold, w ogóle thresholdy ailmentów naprawdę są opłacalne w Path of Exile 2, dają bardzo dużo. No na to to bym w ogóle nie spoglądał na waszym miejscu, póki co. Oczywiście freeze build up, jakieś elemental damage, wszystko, co względnie może wam coś dać. No bardzo dobry też jest zwiększony po prostu cold damage. Jak widzicie, ja bardzo często mam tego freeze build upa, ponieważ lubię zamrażać. Od tego, jak często zamrażam, zależy to, czy ja off-screenuję tym wybuchem z Herald of Ice'a wszystkie moby. Więc jakby im więcej tego macie, tym bardziej potęgujecie sobie ten efekt. To są bardzo ważne informacje i nie zapominajcie o nich, bo sprawią, że po prostu buildem będzie grał wam się o wiele, wiele lepiej. I teraz szybkie tipy, jeśli chodzi o leveling. Oczywiście ja nie zaplanowałem dla was tutaj całego levelingu i zmieniania skilli i ekwipunku co jeden level, ale dam wam kilka tipów, które mogą wam bardzo pomóc. No oczywiście jeśli macie już jakąś postać, macie jakieś fundusze w Path of Exile 2 albo kolegę, który jest wam w stanie coś pożyczyć, no bo wiadomo, że zaczynając dopiero grę w Path of Exile, no nie będziecie w stanie zakupić sobie niektórych przedmiotów względnie szybko. Także ten quarterstaff możecie założyć już na pierwszym poziomie. Skalujecie się już od pierwszego poziomu, możecie zakupić sobie taką klatę, która daje wam 100 spirita, dodatkowe resy, tutaj te resy to do 15%. Od pierwszego poziomu także zakładacie taki pasek. Te itemy oczywiście kosztują po jednym egzalcie. Tutaj chyba wszystko poza tymi dwoma pierścionkami. Ten pasek daje wam 50 strength'a, co w połączeniu z tym daje wam 100% weapon damage'a. I skalujecie generalnie strength'a sobie gdzieś tam tutaj, jeśli chodzi o drzewko. Czyli te notki przede wszystkim jak levelujecie, wybieracie sobie ciągle strength'a, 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 bo będziecie skalować ciągle damage tego quarterstaffa, co sprawi, że będziecie wszystkich one-shotować do pewnego momentu. Nie wiem, ile kosztuje teraz ten ring. On z 2 tygodnie temu kosztował Divina, teraz powinien być pewnie w okolicy 10 egzaltów, nie powinien być jakiś specjalnie drogi, ale co on konkretnie daje? Jest to jeden z bardziej OP ringów aktualnie, każdy jest w stanie pod niego zagrać i bardzo dobrze kombi się z Herald of Ice. Więc jeśli będziecie go już posiadać, to na 12 levelu ten ring sprawi, że przebiegniecie te akty w 5 minut. Dosłownie zrobicie je w 7-8 godzin z palcem w dupie. Co daje ten ring? Musimy zrozumieć, jak działa Herald of Ice. Herald of Ice shateruje wrogów, jeśli są zamrożeni, czyli powodują taki wielki AOE wybuch, jeśli są zamrożeni. Muszą być zamrożeni, to jest warunek. A ten ring sprawia, że dochodzi do tego shatteru, do tego wybuchu, kiedy moby są po prostu schillowane. A żeby schillować moba, wystarczy zadać mu jakikolwiek cold damage, nawet bardzo niewielki. Chodzi o to, żeby po prostu był schillowany. Czyli z tym ringiem generalnie nie musimy za bardzo dużo colda posiadać, żeby wszystko dookoła wybuchało. I to już od 12 poziomu. Dobrym hełmem na start jest także to od 16 poziomu do 15% każdej statystyki zwiększone. Z tym hełmem na 16 poziomie powinniście mieć już na spokojnie ponad 100 strength'a. Dosłownie autoatakiem byście przeszli te akty, tam załóżmy do drugiego, to myślę, że na spokojnie. Kolejnym na 40 poziomie możecie sobie zakupić, da wam jakiś procent life'a, as extra Maximum Energy Shield. Jak ja sobie go założę, to dochodzi mi tutaj 1000 Energy Shielda. Chodzi o skille. To zaczynacie z Failing Thunderem, ewentualnie Glacial Cascade'a. Względnie chodzi tylko o to, żebyście dobili do Ice Strike'a. Jest to wasz główny skill już, może być nawet do końca gry. Freezing Marki na jakieś bossy możecie używać. Hand of Chayula pozwala wam nakładać kursy. Jeśli chcecie się w to bawić, to możecie zmniejszać resy bossom aktów. Shattering Palm. Jeśli gracie z Ice Strike'iem, to Shattering Palm jest wyśmienitym skillem. Jeden z moich ulubionych. To jest taka podróba Flicker Strike'a, którą musicie klikać samemu. Dosłownie klikacie sobie po mobach i się po nich tepacie. Nie ma to cooldownu. Z tak absurdalnym attack speedem, jaki tutaj wykręcacie, jest to dosłownie insta. Jeśli chodzi o drzewko, no to na starcie wiadomo, nie bierzecie sobie tego Energy Shielda, olewacie tą lewą stronę, zmierzacie przede wszystkim do dołu, skalujecie tutaj attack speeda, te notki, wszystko chcecie mieć jak najbardziej i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcecie dosłownie zobaczyć, co jest najważniejsze, to na max rollu tam znajdziecie zakładki dwie, jeśli chodzi o drzewko pasywek, i tamtym drzewkiem będziecie mogli się sugerować. Oczywiście, tak jak mówiłem, wybieracie Strength'a. Jeśli założycie już te rękawice na 52 poziomie, to całego z tego Strength'a swapujecie w Dexa i inteligencję. Dziękuję za uwagę i liczę na to, że będziecie mieć z grania tym buildem tak duży fun jak ja. Zaprosiłbym cię jeszcze na mojego Discorda. Można się tam pytać na temat Path of Exile, można się chwalić i generalnie tworzyć coś wspólnie. Mówił do was oczywiście Spartacus. Do następnego.
Pięknie, kurwa. Pięknie.